Witam ponownie wszystkich na moim kanale. W dniu dzisiejszym zrobimy znowu coś w słoiki. Coś, co będzie długoterminowe. W każdej chwili po to możemy sięgnąć do szafki czy do lodówki. To już od Was zależy, gdzie chcecie to przechowywać. Ja dzisiaj Wam na pewno pokażę taki przepis na pasztet w słoiczkach, który będzie mógł leżeć długi, długi czas gdzieś tam na półce. Myślę, że warto przygotować się z takimi zapasami, nie tylko na inflację, gdzie wszystko w niesamowitym tempie idzie w górę, wszystko drożeje. No raz, że kupicie teraz po niższej cenie niż ceny będą za miesiąc, dwa czy za pół roku. Macie zrobione zapasy, więc tu już jesteście na pozycji wygranej, a gdyby się coś miało wydarzyć i byłyby braki w sklepach, na półkach, więc zawsze takie produkty macie pod ręką. No i ja będę w dniu dzisiejszym Wam chciał pokazać przepis na pasztet w słoiczkach. A no i co ja do tego będę potrzebował? No na pewno jakieś warzywa, jakieś mięsko. Zaraz Wam pokażę, jaka składowa tego mięska. Do tego jeszcze dorzucimy wątróbkę drobiową. W jakich ilościach za chwileczkę pokażę. Jak już wspomniałem, będę potrzebował kawałeczek selera, kawałek marchewki, pietruszki, cebulka również się przyda, no i jakiś ząbek, może dwa ząbki czosnku. Mam również kawałek łopatki. Mamy tutaj właśnie taką chudszą składową i tłuściejszą, gdzie jest kawałek boczku. Boczek jest taki, no taki w miarę, nie jest tłusty, więc dorzucam tutaj do tego takie dwa płaty słoninki. Boczek ma od spodu skórę. Tą skórę sobie oczywiście zaraz wytnę. Muszę najpierw mięso też i umyć, dokładnie oczyścić. Bardzo nie lubię, jak jest to mięso gdzieś tam w ladach sklepowych przewracane różnymi rękoma, no z miejsca na miejsce, czasami też jakaś gadzina na tym usiądzie. <laughs> No właśnie, tą skórę wytniemy, rzucimy do garnka, dorzucimy jakiś tam przypraw, też pokażę jakie. No i tą skórę wygotujemy po to, żeby był taki wywar na tej skórze do podlania później pasztetu. Mam tutaj również wątróbkę. Wątróbkę drobiową, więc ona też będzie dorzucona i zmielona ze wszystkim. W tej kolejności musimy bardzo mocno wypłukać wątróbkę drobiową. Teraz ją zaleję wielokrotnie wodą. Wątróbkę będę moczył tak długo, aż woda będzie klarowna, nie będzie z wątróbki krwi. Mięsko już sobie oczyściłem, teraz ocieka z nadmiaru wody. Wątróbka jest pięknie wymoczona, już nie puszcza krwi, nie zabarwia mi wody, woda jest przejrzysta i o to chodziło. Skórę mam odkrojoną, teraz zalejemy tą skórę niedużą ilością wody, około szklanki, może 300 ml. Dorzucimy tutaj liść laurowy i ziele angielskie. Ziela angielskiego dałem 4-5 kulek, do tego 3 liście laurowe. A i dorzuciłem jeszcze 10 kulek pieprzu w ziarkach czarnego. Zalałem wodą i teraz będziemy gotować, aż zrobi nam się fajny wywar, a skóreczki będą miękkie. Mięso oprócz wątróbki, czyli boczek, łopatkę i te dwa plastry słoninki przekładamy sobie do garnka i zalejemy to bardzo mocno gorącą wodą, ale nie wrzątkiem. I będziemy to podtrzymywać na ogniu w temperaturze 80-85 stopni przez około półtorej godziny. Zalewamy mięso mocno gorącą wodą i tak jak już wspomniałem, będziemy dusić na bardzo wolnym ogniu przez około półtorej godzinki. Już Wam tłumaczę, dlaczego zalewamy gorącą wodą. Dlatego, że gdy zalejemy w tym momencie gorącą wodą, soki, zawartość tych smaków mięsa zatrzymamy w środku, ponieważ po wierzchu zetnie nam się białko i zatrzyma wszystko w środku. Gdybyśmy zalali wodą i stopniowo ogrzewali tą wodę i to mięso, to nam ze środka wszystko wypłynie. Taka właśnie jest różnica. Pozwoliłem sobie oczywiście dorzucić jeszcze tutaj do tej wody liść laurowy, dwie kuleczki ziela i gdzieś tam jeszcze powinien pływać ze 3 kuleczki pieprzu czarnego. I teraz podłączamy gaz i będziemy to bez gotowania podgrzewać w temperaturze 80-85 stopni przez około półtorej godzinki. Oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, bez wątróbki. Wątróbkę będziemy dorzucać pod koniec.
Warzywka też już mam przygotowane. Tych warzywek, tak jak widzicie, to jest naprawdę niedużo. W zupełności wystarczy taki malutki plastereczek przekrojony selera na pół, jakiś tam kawałeczek pietruszki, pół cebulki, marcheweczka jedna, dwa ząbki czosnku. To wszystko też Wam za chwileczkę pokażę, w jakim momencie można to wrzucić na wodę, aby oddać smak, bo oczywiście później jeszcze będziemy wykorzystywać do tego celu kaszę mannę. Zajrzymy do naszych garów. Mięso w garku tak wygląda. Nie gotuje się, po prostu się parzy. Oczywiście przykryłem przykrywką. Teraz dla potrzeb filmików odkryłem, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Więc tak to wygląda. No i zajrzyjmy teraz do skórek. Skórki nam się gotują. O to chodzi w przyprawach. Nabiera to smaku. Bardzo ładnie pachnie przyprawami, więc będzie fajny wywarek do podlewania pasztetu, gdy będziemy go mieszać. No i kochani, słuchajcie, półtorej godzinki duszenia mięsa jest już za mną. Ono już fajnie się ścięło na tyle, ile powinno. Teraz mamy wątróbkę, tak, o której już wcześniej wspomniałem. I tą wątróbkę teraz wrzucamy do tego wywaru na nie dłużej niż 15 minut. I w tym momencie wyłączamy. Lekko przydusimy, żeby ta wątróbka nam się zanurzyła. Teraz wyłączamy gar i tak zostawiamy na 15 minut. Skórki mamy już miękkie i teraz do tych skórek możemy dorzucić marchewkę, pietruszkę, ten selerek, który żeśmy już wcześniej przygotowali, po to, żeby jeszcze dodatkowo oddało smak. Czy wszystko wykorzystam z tych warzyw? Powiem Wam, że nie wiem. Zobaczę, jaka będzie konsystencja. Na pewno będziemy na łączach, jak to się mówi, tak? Będę Was informował o tym, co jeszcze dorzucę. Troszeczkę może wody doleję, nie za dużo, tak żeby leciuteńko się przykryło, a jak nie, to po prostu będziemy te warzywka obracać, żeby one się z każdej strony zanurzyły w tym wrzątku, w tej wodzie i oddały troszeczkę ten smak do tej wody, do tego wywaru, aby później ten wywar wykorzystać. A jeszcze lepiej przykryć przykrywką i oczywiście para również zrobi swoje, wydobędzie te wszystkie smaki i soki do wywaru. No i jak się popieści, tak i się zmieści. Tak to wygląda. Przykrywamy z powrotem i czekamy. No i po 15 minutach Duszenia, no tak, parzenia w sumie wątróbki. Wyciągamy już wszystko, wszystko mamy gotowe, więc teraz do jakiegoś dużego pojemnika. Ja tu mam taką michę wielką, wkładamy to do michy i musi to mięsko przestygnąć, po czym będziemy kroić na mniejsze kawałki. Wszystko mamy wyciągnięte, teraz czekamy, aż się przestudzi, aby móc pokroić. No i mamy to, ja już wyłączyłem, wywar pachnie pięknie. Teraz oczywiście musimy wyłowić wszystko, co jest w garnku. Wywar zostawiamy do całkowitego wystygnięcia. Mięsko, warzywka, wątróbka, wszystko mi przestygło. Tak sobie to poprzekrawałem w takie paseczki, po to, aby fajnie wszystko weszło tutaj do tego gardziela od maszynki i się fajnie mieliło. Teraz będę mielił na jakim oczku? Oczko makowe, właśnie takie 2,5 mm, jak najmniejsze. Ja mam takie najmniejsze w domu i na takim będę mielił wszystko. No i tak powoli ubywa, a tak tego przybywa. Tak to wygląda po mieleniu po oczku 2,5 mm. Co Wam jeszcze chcę powiedzieć, że w garnku, w którym nam się mięso dusiło, została woda. Co robimy z tą wodą? Przelewamy sobie jakieś pół litra do mniejszego rondelika. Wsypiemy tutaj 3 łyżki, <laughs> łyszy, ha, fajnie, dobra. <laughs> 3 łyżki kaszy mannej i będziemy to na bardzo małym ogniu gotować, no, tak aby nam ta kasza manna się ugotowała. No i mamy te 3 łyżki kaszy. Teraz będziemy mieszać, aż nam to zgęstnieje i kasza się ugotuje. Po czym ją później wystudzimy. Kasza już mi się ugotowała, teraz ją odstawimy do wystygnięcia. No i mam wszystko zmielone, tak jak widać, razem z warzywkami. Warzywka weszły tutaj wszystkie, czosnek, pietruszka, seler, marchewka, cebulka. Co ja jeszcze tutaj dodam? Dodam, tak jak już wcześniej wspomniałem i widzieliście, kaszę mannę, więc tak, mięsa miałem kilo 150 plus warzywa, kasza manna, niech będzie tego, nie wiem, czy się tam wcześniej nie przejęzyczyłem, miałem 350 plus, czyli około 3,5 kilo w całości. 3,5 kilo, tak myślę, w tej misce tego wszystkiego mamy. Teraz damy przyprawy. W pierwszej kolejności damy na tą ilość 4 łyżki majeranku.
Do tego wsypiemy teraz 1,5 łyżeczki pieprzu. Ja mam tutaj taki pieprz kolorowy, grubo zmielony, plus takim czarnym, drobno mielonym. Tak dałem pół na pół. Ogólnie będzie tego 1,5 łyżeczki na taką masę, więc też to wsypujemy. Dodajmy również 2 łyżki soli, soli zwykłej. Ziele angielskie 1/3 łyżeczki i gałka muszkatołowa również 1/3 łyżeczki. No i gdy już mamy wszystkie przyprawy, teraz czas na kaszę manną. Kasza manna jest już przestudzona, już zgęstniała. Teraz musimy ją tutaj do całości dorzucić. Muszę sobie pomóc drugą ręką, aby jednak wszystko wygarnąć. No i na tym etapie możemy już to dość mocno wymieszać. Mamy wszystko wymieszane, smaki się połączyły, bardzo ładnie pachnie. Słuchajcie, no tak naprawdę już w sumie chyba niczego nie brakuje oprócz tego wywaru, w którym wygotowaliśmy skórki, warzywka. Myślę, że tam już się dość ścięło, zrobiła się prawie galaretka, więc teraz to wszystko tutaj wrzucimy, wymieszamy i to już będzie koniec. Mam już przygotowane słoiczki. Słoiczki takie sobie przygotowałem jak najmniejsze, więc napełnię te słoiczki i później będziemy te słoiczki pasteryzować. Jeżeli chodzi o etap przyprawiania, słuchajcie, możecie mieć różne ilości mięsa. Nie bójcie się spróbować. Po prostu złapcie podczas mieszania kawałeczek w usta, spróbujcie, czy Wam tam brakuje troszeczkę pikantności, może Wam brakuje troszeczkę soli, więc nie bójmy się dodać. To Wam ma smakować. Gdy będzie Wam to smakowało w tej postaci, zanim wsadzicie w słoiczki i zapasteryzujecie, to tak samo będzie Wam smakować później. Także nie bójmy się próbować, musimy próbować, musimy ocenić jakość i wtedy będziemy pakować słoiczki, pasteryzować, tak aby później ten efekt końcowy był taki, jaki chcemy. I zobaczcie, no tak jak mówiłem, no jest galaretka, galaretka z tłuszczykiem. Teraz to wlejemy do tego pasztetu i będziemy później mieszać i wrzucać wszystko w słoiczki.
Słoiczki się powoli napełniają, tak jak widać, zostawiam od góry tyle miejsca. No i no, jeszcze tyle zostało. Chyba mi braknie tych słoiczków, więc za chwileczkę będę musiał donieść, wpakować wszystko. Jak już będzie wszystko uzupełnione, wyłożone do słoiczków, pokażę Wam, ile mi tego wyszło. Tak to, kochani, wygląda, tak są ponapełniane. Już zaczynam dobierać przykrywki. Za chwileczkę postawię gar z wodą. Na dno dam ręcznik, będę wstawiał słoiki. No i pierwsza część słoiczków już w wodzie. Już zaczyna się powoli woda podgrzewać, więc tak zostawimy przez około półtorej godzinki w takiej temperaturze, no nie gotującej się, ale tak na granicy. Myślę, że to taka jest najlepsza temperatura. Jutro oczywiście też powtórzymy takie gotowanie słoiczków, pasteryzację, tylko już troszeczkę krócej, około 45 do 50 minut. Także no, śledźcie dalej i patrzcie, jak to się robi. No i tak, mam tutaj kolejne słoiczki, te już mi stygną. Tak to wygląda, kochani. No i w sumie wyszło mi 12 słoiczków. Także polecam wszystkim ten przepis. No i zapraszam wszystkich do tego typu wyrobów. Przepis jest sprawdzony, już go kiedyś robiłem dwukrotnie, oczywiście w mniejszych ilościach. Nie robiłem aż 12 słoiczków, robiłem kiedyś chyba 4, później jakoś zrobiłem 6. Zawsze mi się to przydawało, wykorzystywałem na wyjazdach kamperem nad morze, więc dobrze mieć ze sobą jakiś tam zapas, kiedy można sobie otworzyć i zjeść. Nie trzeba gotować, bo nie zawsze ma się na to czas. Także, kochani, polecam i zapraszam do następnych moich filmików. Dajcie dla zasięgu suba, lajka. No i hej, do usłyszenia.